Cześć, z tej strony Iza z Medyczna Marihuana TV. Jesteśmy dzisiaj w Lublinie na Wydziale Budownictwa i Architektury Politechniki Lubelskiej. Jest z nami Przemysław Brzyski, który wie, jak zbudować dom z konopi. Czy mógłbyś powiedzieć parę zdań o sobie i przedstawić się naszym słuchaczom?
Witam serdecznie. No tak jak koleżanka wspomniała, Przemysław Brzyski się nazywam. Pracuję tutaj na Politechnice Lubelskiej w Katedrze Budownictwa Ogólnego. Jestem właśnie też absolwentem tej uczelni. No obecnie właśnie tematyką moich badań jest właśnie szeroko pojęte budownictwo naturalne, ekologiczne z naciskiem na wykorzystanie konopi przemysłowych w budownictwie. To jest moja główna tematyka badań. Tutaj też na wydziale prowadzę, opiekuję się kołem naukowym, właśnie też stricte powiązanym z tą tematyką, koło naukowe architektury i budownictwa naturalnego archinature. No to tak słowem wstępu tyle o mnie.
Tak, i głównie chcielibyśmy porozmawiać właśnie o tym, jak można wykorzystać jeszcze konopie w inny sposób, bo my dużo mówimy o medycznym wykorzystaniu konopi, jednakże z tej rośliny można robić wiele innych rzeczy. I jak wyglądają ścianki konopne, domy i architektura konopna? Czym wyróżnia się to na tle zwykłej, klasycznej?
Tak, właśnie Francuzi na przełomie 80. i 90. lat wpadli na fajny pomysł, aby wykorzystać, aby zastosować swój lokalny materiał, jakim właśnie były konopie przemysłowe, bo tam no, Francja słynie z tego, że tam są największe pola uprawy konopi przemysłowych. No i wpadli na pomysł, żeby właśnie zmieszać ten materiał ze spoiwem wapiennym przy renowacji starych zabytkowych budynków w drewnianej konstrukcji szkieletowej. Okazało się, że ten materiał tam się dobrze sprawdził, bo jest no oczywiście jest paroprzepuszczalny z uwagi na zarówno właściwości spoiwa wapiennego, jak i konopi. No i od tego czasu zaczęto eksperymentować z tym materiałem. Tworzono różne mieszanki, przede wszystkim na początku głównie jako renowację, jako materiał uzupełniający właśnie ubytki ścian właśnie w tej konstrukcji drewnianej. Natomiast później zaczęto projektować nowe domy właśnie w konstrukcji drewnianej szkieletowej, stosując ten materiał.
No właśnie konopie przemysłowe w połączeniu, konopie przemysłowe może powiem jeszcze w jakiej postaci. W budownictwie właśnie wykorzystuje się je w postaci paździerzy konopnych, czyli to są zdrewniałe części łodygi konopnej, łodygi konopi przemysłowej, pocięte na kawałki o długości mniej więcej od 10 do 25 mm. To są takie najbardziej odpowiednie frakcje. No i właśnie te paździerze to można powiedzieć, że są takim zamiennikiem kruszywa, tak jak w betonie zwykłym mamy kruszywo mineralne, tutaj mamy kruszywo organiczne w postaci właśnie tych zdrewniałych paździerzy konopnych. Natomiast spoiwem, tak jak w betonie zwykłym jest cement portlandzki, tutaj właśnie mamy wapno pod różnymi postaciami. Z uwagi na to, że wapno jest materiałem, można powiedzieć, ekologicznym i paroprzepuszczalnym, co jest bardzo ważne, i silny odczyn zasadowy, a dlatego właśnie ten materiał, beton konopny tak zwany, charakteryzuje się wysoką odpornością na wszelkie pleśnie, na korozję biologiczną. No z tego materiału właśnie wykonuje się wszystkie przegrody, można kompleksowy dom z tego wybudować. Przede wszystkim główne zastosowanie to jest ściana. Mamy drewnianą konstrukcję szkieletową w postaci ramy wykonanej z drewna, słupów drewnianych. No i ta rama jest tak jakby ustawiona centralnie względem grubości ściany. Ściany właśnie wypełnionej hempcrete'em, czyli właśnie betonem konopnym, mieszanką paździerzy z wapnem. Również możemy wykorzystywać do izolacji dachów i też jako warstwy podłogi. No właśnie materiał ten charakteryzuje się przede wszystkim tym, że ma bardzo dobrą izolacyjność termiczną. Tak jak w ścianach z materiałów tradycyjnych typu gazobeton czy też materiały ceramiczne, musimy ściany dodatkowo docieplać materiałami syntetycznymi przeważnie, styropianem chociażby, aby właśnie spełnić obecne wymagania termiczne stawiane ścianom zewnętrznym. Natomiast w przypadku betonu konopnego nie trzeba, dlatego że ściana o grubości 30, no może w warunkach polskich 35 maksymalnie, zapewni nam wystarczającą izolacyjność termiczną. To jest właśnie no główna zaleta tego materiału, a druga sprawa to, że jest paroprzepuszczalny.
Czyli co to znaczy?
To znaczy, że z uwagi na swoje właściwości no takie higroskopijne, że tak powiem, zarówno paździerzy, jak i spoiwa wapiennego. Ten materiał może przyjmować, pochłaniać wilgoć z otoczenia, kiedy na przykład mamy podwyższoną wilgotność względną w pomieszczeniu.
To ten materiał, właśnie ściana, może magazynować tą wilgoć. Natomiast kiedy w pomieszczeniu spadnie poziom wilgotności, kiedy się na przykład ogrzewanie włączymy, kiedy będzie bardziej sucho w powietrzu, no to ściana oddaje tą wilgoć z powrotem. Także ona może, paroprzepuszczalność polega na tym, że może właśnie pochłaniać nadmiar wilgoci, ale też później tą wilgoć oddawać, czyli no po prostu to jest materiał, tak w cudzysłowie mówiąc, oddychający. Czyli przepuszcza parę. Nie ma tak jak w materiałach tradycyjnych często, że one no tą wilgoć mogą pochłonąć, ale mają trudności z jej oddaniem i ta wilgoć się skrapla w przegrodzie. Tutaj nie. Właśnie tutaj w zależności od warunków atmosferycznych, od poziomu wilgotności, ten materiał pochłania wilgoć i ją w razie potrzeby ją oddaje. Czyli właśnie można powiedzieć, że reguluje poziom wilgotności w pomieszczeniu, zapewniając taki lepszy mikroklimat, zdrowy mikroklimat zamieszkania.
W takim razie, jeżeli ktoś w Polsce byłby zainteresowany wybudowaniem domu w takiej technologii, w technologii hempcrete, w jaki sposób może to zrobić? Czy może zrobić to sam na własną rękę? Czy są jakieś firmy, które zajmują się tym? Lub może w jakiś sposób zdobyć wiedzę? Jak to się przedstawia w Polsce?
W Polsce temat dopiero raczkuje, dlatego firm wyspecjalizowanych w tym zakresie jeszcze nie ma. No myślę, że to jest kwestia czasu, bo na razie w Polsce praktyki polegają na tym, że organizowane są warsztaty, wykłady, no, różne szkolenia, filmy instruktażowe no, na temat tego właśnie, jak z tym materiałem się obchodzić, jak on się zachowuje, bo jest to, no, nie ukrywajmy, jest to materiał nowy i dużo firm po prostu no, nie chce brać na siebie odpowiedzialności, żeby wykonać dom z takiego materiału, bo po prostu nie wie dokładnie, jak ten materiał się zachowuje. Dlatego nim te prace zostaną podjęte, nim ktoś się podejmie, zdecyduje się na podjęcie takich prac, no musi mieć świadomość, wiedzieć, jak ten materiał pracuje, jakie proporcje, jakie składniki, jaka jakość paździerzy powinna być. Także no, jest to materiał nowy, który wymaga jeszcze wielu badań i wielu praktyk tutaj na pewno, żeby można było jakieś standardy tutaj opracować. Natomiast praca z tym materiałem jest niezwykle łatwa i chcąc, no wystarczy być na warsztatach jakichś jednych czy dwóch, już człowiek jest zorientowany, jak się wykonuje przygotowuje się ten materiał, tą mieszankę wapienno-konopną i chcąc zbudować, jeśli chciałby zbudować jakiś swój własny dom, no to dużo rzeczy może zrobić sam tak naprawdę, czyli nie ma potrzeby wynajmowania firm specjalnie po to, żeby właśnie wypełniły ściany właśnie hempcrete'em, dlatego że no, to można przygotować samemu, bo naprawdę to nie jest trudne. Tutaj kwestia wykonania odpowiedniego deskowania, odpowiedniej formy, no i wymieszania składników w prawidłowy sposób i później ich ułożenia, zagęszczenia.
A kwestia kosztów? Jak to wygląda w porównaniu z budownictwem tradycyjnym? Czy jest to metoda droższa, tańsza?
No niestety na razie na warunki polskie jest to metoda droższa na pewno, dlatego że no niestety nie mamy zbyt wiele tutaj produktów na rynku polskim paździerzy o wysokiej jakości. Do tej pory no, nikt nie myślał o tym, żeby produkować paździerze stricte przygotowane pod budownictwo. Mieliśmy oczywiście sporo upraw, ale paździerze były traktowane jako odpad, a więc zawierały dużo pyłu, frakcje były bardzo zróżnicowane. No nie były doczyszczone z włókien przede wszystkim, a to jest niedozwolone tutaj w przypadku jakości paździerzy na budownictwo, żeby zawierały duże ilości włókien oraz takich frakcji pylastych. Dopiero teraz właśnie powstają, no między innymi właśnie firma Podlaskie Konopie tutaj przejęła inicjatywę, produkuje paździerze właśnie już takiej wysokiej jakości, no na miano francuskich można powiedzieć, które już są stricte przygotowane do budownictwa. No ale no na razie no, ta jedna firma nie może tutaj zaspokoić potrzeb całego rynku niestety, no, dlatego często ludzie chcąc coś wbudować, no to też musieliby z zagranicy sprowadzać, to też podnosi koszty. No druga sprawa to spoiwo. Spoiwo oczywiście można wykonać z materiałów dostępnych lokalnie i to by było na pewno taniej, z tym, że no tutaj trzeba mieć trochę praktyki pod tym względem, bo nie można zaryzykować jakiegoś spoiwa, nie jest pewnym, nie wiadomo jak się będzie zachowywało w ścianie. Są spoiwa właśnie dostępne na rynku francuskim, które są stricte przygotowane, już przystosowane do właśnie pracy z tym materiałem i one są, no, na pewno się sprawdzą, no, z tym, że są bardzo, bardzo drogie. Więc no, na razie niestety te koszty są znaczne. No, nie zapominając o tym, że to jest też konstrukcja drewniana w dalszym ciągu, co też nie jest najtańsze. No, jeśli ktoś się decyduje na budownictwo naturalne, to przeważnie też nie wstawi sobie okien PVC, tylko też drewniane, najlepiej też pokrycie dachowe jakieś z jakiegoś gontu drewnianego chociażby. Więc no, to nie jest tanie. No, może kiedyś, jeśli dojdziemy do takich pięknych czasów, kiedy Polska będzie obsiana konopiami, tak jak obecnie słomą zbożową, która jest odpadem, no to może to będzie trochę tańsze i jeśli opanujemy tutaj, opracujemy może jakieś własne, lokalne spoiwo dostępne w Polsce, żeby nie trzeba było tego transportować. Także no, wszystko pewnie to jest kwestia paru lat, ale na razie jeszcze to nie jest tania technologia.
I skąd można ewentualnie czerpać surowiec w Polsce? Właśnie wspominałeś o jednej firmie, która się zajmuje tym, czy jeżeli ktoś chce sobie wybudować dom w technologii takiej i użyć właśnie paździerza konopnego, czy jest jakieś miejsce w Polsce, do którego może się zgłosić po surowiec?
To znaczy, tak jak właśnie wspomniałem, no, moim zdaniem paździerze konopne spełniające wymagania stawiane dla budownictwa, dla wykorzystania w budownictwie, no to jedynie właśnie w podlaskich konopiach można dostać, bo ja sam właśnie w swoich badaniach właśnie korzystam z tych paździerzy, bo są po prostu najlepsze. Oczywiście kto uprawia konopie przemysłowe, może oczywiście jakimiś chałupniczymi metodami sobie te paździerze pozyskać. To nie jest niemożliwe, tylko że to jest bardzo problematyczne. Wiem właśnie z rozmów właśnie z Piotrkiem Jastrzębskim z Podlaskich Konopi, że obróbka, technologia obróbki paździerzy konopnych, no to jest no, trudna sprawa i on długo się borykał właśnie z przystosowaniem maszyny, którą zakupił właśnie od rolnika, który właśnie dawno temu uprawiał len i konopie, aby właśnie ją przystosować do takich celów, żeby produkowała właśnie paździerze wysokiej jakości. Dlatego ja uważam, no, że jest wszystko możliwe, tylko to jest droga przez mękę, a innych źródeł tak naprawdę, która by produkowała na taką skalę, żeby zaspokoić no, potrzeby chociażby kilku, kilkunastu osób w Polsce, to nie znam.
A przewidujesz, że właśnie ten kierunek w budownictwie będzie się rozwijał w Polsce, że z biegiem lat teraz będzie coraz większe zainteresowanie i ludzie właśnie będą chcieli się dowiadywać coraz więcej na temat budownictwa konopnego?
Tak, to jest, moim zdaniem to jest pewne, dlatego że no, sam dostaję dużo, dużo maili, dużo zapytań w sprawie właśnie tego materiału, w sprawie mieszanek, w sprawie no, zachowania tego materiału, jak się on zachowuje i czy warto z tego budować. No przede wszystkim pytania padają, pierwsze pytanie to o koszty, co zawsze właśnie jest trudne do wytłumaczenia, bo tak jak już tutaj omówiłem to. Ale zapytań jest bardzo dużo. No i przykładem też właśnie są zamówienia na paździerze konopne, które no, właśnie z tego, co powiedziałem, szybko się wyczerpują. Ludzie chcący coś sobie wybudować, no okazuje się, że już w Polsce nie ma materiału, bo na razie jest tego mało. Natomiast zapytań jest bardzo dużo i zainteresowanie rośnie, czego dowodem no, był chociażby liczny udział osób na naszych warsztatach, które organizowaliśmy tutaj na Politechnice Lubelskiej, a także no, chociażby no, na wszelkich innych imprezach związanych z konopiami przemysłowymi, tak jak Dni Konopi w ubiegłym roku. Też było dużo zainteresowania właśnie tematyką budownictwa.
Tu właśnie teraz będą też warsztaty w nadchodzącym już niedługo w sierpniu właśnie w Podlaskich Konopiach pod Białymstokiem, gdzie będzie budowany właśnie domek 35 metrów kwadratowych, wykorzystując tylko i wyłącznie konopie, no, konstrukcja drewniana plus konopie, ale będzie izolowany całkowicie właśnie hempcrete'em. No i tam będą też organizowane warsztaty i zainteresowanie jest duże, szybko się bilety rozeszły. Ja też widzę tutaj po swoich studentach, że tą tematyką się interesują, już coraz więcej prac właśnie inżynierskich i magisterskich właśnie powstaje związanych właśnie z projektowaniem budynków w tej technologii, a także no, z badaniem tego materiału.
To jeszcze na koniec chciałam spytać, jaki jest twój stosunek do medycznej marihuany i do dostępu w Polsce? Czy powinien być legalny dla pacjentów?
Uważam, że jak najbardziej powinien być legalny, dlatego że no, tyle badań tutaj już potwierdza, na zachodzie tyle badań zostało potwierdzonych, że ta medyczna marihuana naprawdę pomaga, więc ja się dziwię, dlaczego tutaj są takie zaostrzenia i takie trudności we wprowadzeniu w obrót tej medycznej marihuany. Miejmy nadzieję, że to się zmieni, dlatego że no coraz więcej właśnie dzięki takim różnym organizacjom, jak na przykład państwa, no świat po prostu słyszy o tej medycznej marihuanie, kiedy to do tej pory wszyscy tylko kojarzyli, że to jest narkotyk i jak to można zalegalizować, że to jest przecież czyste, czyste zło. No, natomiast medyczna marihuana tylu ludziom już pomogła i nie wiem dlaczego no, inne lekarstwa, które szkodzą po prostu, no, są wydawane na receptę, a nie ma z tym żadnych problemów. Natomiast tutaj medyczna marihuana, jakiś taki światopogląd jest, że to jest utożsamiane z narkotykami i nie może być stosowane. Nie wiem, ale ja jestem jak najbardziej za.
Dobrze. My dziękujemy bardzo i zapraszamy wszystkich na Dni Konopi w Kurozłękach, gdzie można będzie spotkać pana Przemysława i porozmawiać z nim na miejscu o konopnym budownictwie. Także zapraszamy i do zobaczenia.